Do nagrania tego filmu skłonił mnie post na jednej z grup, gdzie ktoś zadał pytanie, jak pozbyć się wody z organizmu, a większość odpowiedzi brzmiała: napisz na priv lub podobnie. Tak więc stwierdziłam, że powinnam coś nagrać. Zaczynamy więc odcinek o nawodnieniu oraz usuwaniu wody z organizmu. Przygotowując się do tego odcinka, zastanawiałam się, czy zacząć z grubej rury, czy może najpierw przybliżyć Wam ciut, o co chodzi z tą wodą. Jak to jest, że ona się zatrzymuje, a przede wszystkim ile tej wody potrzebujemy. Na początek musimy sobie odpowiedzieć, czym jest ta woda w naszym organizmie i z czego się składa. Następnie powiemy sobie o tym, jak prawidłowo nawadniać nasz organizm, aby każda komórka miała jej odpowiednią ilość i ile tej wody tak naprawdę powinniśmy wypijać. A na koniec powiemy sobie, co robić, kiedy dochodzi do zastoju wody i jakie zioła mogą nam pomóc w przywróceniu prawidłowego poziomu. Czym jest woda? Woda w organizmie ludzkim jest fundamentem dla prawidłowego funkcjonowania wszystkich jego systemów. Stanowi około 60% masy ciała dorosłego człowieka, co oznacza, że w ciele o masie 70 kg znajduje się około 42 litry wody. Woda w organizmie nie jest jednolitą substancją. Znajduje się w różnych przestrzeniach, takich jak komórki, czyli woda wewnątrzkomórkowa, przestrzeń międzykomórkowa, woda zewnątrzkomórkowa oraz w płynach ustrojowych, jak krew czy limfa. Skład wody. Woda w organizmie ludzkim to nie tylko popularna H2O, czyli cząsteczki wody. Rozpuszczone są w niej różnorodne substancje, które są kluczowe dla życia i prawidłowego funkcjonowania organizmu. Do tych substancji należą elektrolity, takie jak sód, potas, wapń, magnez, chlorki, fosforany oraz wiele innych. Elektrolity odpowiedzialne są za utrzymanie odpowiedniego ciśnienia osmotycznego, przewodzenie impulsów nerwowych, kurcze mięśni, a także wiele innych procesów. Składniki odżywcze takie jak glukoza, aminokwasy, kwasy tłuszczowe, które są transportowane do komórek, gdzie są wykorzystywane do produkcji energii lub jako budulec, i produkty przemiany materii i inne substancje, które są transportowane do nerek, wątroby czy innych organów w celu przetworzenia lub wydalenia. Funkcje wody. Zastanawialiście się kiedyś, jak to się dzieje, że wszystkie niezbędne składniki odżywcze i substancje chemiczne docierają do naszych komórek? Albo jak nasz organizm radzi sobie z usuwaniem niechcianych produktów przemiany materii? Otóż odpowiedzią na te pytania jest woda. Dzięki niej możliwy jest transport składników odżywczych i substancji chemicznych do komórek oraz skuteczne usuwanie z nich niepotrzebnych już produktów przemiany materii. Co więcej, woda pełni kluczową funkcję w regulacji temperatury naszego ciała. To właśnie dzięki niej, gdy na zewnątrz jest gorąco lub gdy intensywnie ćwiczymy, możemy obniżyć temperaturę ciała poprzez pocenie się. Pot parując na powierzchni skóry odprowadza nadmiar ciepła, pozwalając nam utrzymać optymalną temperaturę. Ale to nie wszystko. Woda jest niezastąpiona również w ułatwieniu procesów chemicznych w organizmie. Wiele reakcji biochemicznych niezbędnych dla naszego życia i zdrowia odbywa się właśnie w środowisku wodnym. Można powiedzieć, że bez wody nasza biochemia wewnętrzna po prostu by się zatrzymała. Nie możemy zapomnieć o roli wody dla naszych stawów. Dzięki obecności płynu stawowego, który pełni rolę smarującą, jest tarcie między kośćmi, co umożliwia nam płynne i bezbolesne poruszanie się. A układ krążenia? Woda utrzymuje nasze ciśnienie oraz objętość krwi na odpowiednim poziomie. Jest kluczowe dla funkcjonowania całego układu krążenia i zdrowia naszego organizmu. Odpowiednie nawadnianie się nie jest tylko zaleceniem dietetycznym, ale kluczem do zachowania zdrowia, energii i dobrego samopoczucia na co dzień. Dlatego też pijąc wodę, musimy o tych wszystkich niezwykłych funkcjach, które dla nas pełni, pamiętać. Jak prawidłowo się nawadniać? Odpowiednie nawodnienie organizmu jest istotne, ale może wydawać się skomplikowane w obliczu różnorodnych i czasem sprzecznych informacji. Rzeczywiście zalecenia dotyczące ilości wypijanej wody ewoluowały od konkretnych wytycznych, takich jak picie co najmniej 2 litrów wody dziennie, do bardziej elastycznych podejść, uwzględniających różne źródła płynów. Naukowe badania wskazują, że potrzeby nawodnienia mogą znacznie różnić się między osobami w zależności od wielu czynników, chociażby takich jak wiek, płeć, stan zdrowia, poziom aktywności fizycznej oraz warunki klimatyczne. Istotne jest, aby spożywać płyny regularnie w ciągu dnia, zwracając uwagę na sygnały wysyłane przez organizm, takie jak pragnienie i kolor moczu, które są dobrymi wskaźnikami stanu nawodnienia. Pamiętajmy również, że wszystkie płyny się liczą, w tym woda, herbaty, soki i zupy, ale kluczowe jest wybieranie tych najzdrowszych opcji. Unikanie słodzonych napojów i soków owocowych z dodatkiem cukru jest zalecane ze względu na dodatkowe kalorie i ryzyko związane z nadmiernym spożyciem cukru, a także ze względu na zawartość innych szkodliwych substancji konserwujących. Nie wspominając już o zamianie cukru na szkodliwe składniki, które powodują spustoszenie w naszym organizmie. Świeżo wyciśnięte soki mogą być zdrową opcją, ale należy spożywać je też z umiarem, szczególnie w przypadku osób dbających o wagę lub mających problem z metabolizmem cukrów. Starajmy się je przyjmować raczej do południa, aby nasz organizm mógł spalić dodatkowe kalorie pochodzące z cukru zawartego w owocach. Woda mineralna, filtrowana, a może źródlana? Każda z nich może być zdrowym wyborem, o ile nie zawiera dodatkowego sodu ani innych niepożądanych dodatków. Woda mineralna jest naturalnym źródłem minerałów takich jak magnez, wapń czy potas, a także różnego rodzaju soli mineralnych, które są niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Na przykład magnez wspiera działanie układu nerwowego i mięśni, a wapń jest kluczowy dla zdrowia kości i zębów. Potas zaś reguluje ciśnienie krwi. Regularne spożywanie wody mineralnej może pomóc w uzupełnianiu tych ważnych składników, zwłaszcza jeśli dieta jest uboga w niektóre z tych minerałów. Choć woda mineralna może być korzystna dla zdrowia, ważne jest, aby pamiętać o umiarkowanym jej spożyciu, zwłaszcza w przypadku wód bogatych w sód, które mogą nie być wskazane dla osób z pewnymi problemami zdrowotnymi, takimi jak wysokie ciśnienie krwi. Zawsze warto zwracać uwagę na skład mineralny wody butelkowanej, aby dopasować ją do indywidualnych potrzeb zdrowotnych i dietetycznych. Woda kokosowa dzięki swojemu składowi bogatemu w elektrolity może być dobrym uzupełnieniem diety, zwłaszcza dla osób aktywnych fizycznie. Jednakże nie powinna zastępować wody jako głównego źródła nawodnienia. Czy wiedzieliście, że podczas II wojny światowej, jak i wojny w Wietnamie, używana niejednokrotnie jako kroplówka, ratując tym samym rannych żołnierzy? Dodanie kilku ziarenek soli do wody może pomóc w lepszej retencji płynów w organizmie, ale ta praktyka powinna być stosowana z umiarem i świadomością, szczególnie przez osoby z problemami zdrowotnymi, mającymi ograniczenia spożycia sodu. Musimy również pamiętać, że sól musi być sprawdzona i pozbawiona wszelkich dodatków typu jod czy substancje przeciwzbrylające, które wywierają niekorzystny wpływ na ludzki organizm. Najważniejsze jest, aby pić wodę i inne zdrowe płyny regularnie, dostosowując ich ilość do indywidualnych potrzeb oraz reagując na sygnały wysyłane przez własne ciało. Zdrowe nawodnienie to nie tylko woda, ale również mądry wybór różnorodnych źródeł płynów, które wspierają nasze ciało bez dostarczania niepotrzebnych cukrów czy dodatków. Jak prawidłowo obliczyć odpowiednią ilość i jaką nasz organizm potrzebuje. W internecie są dostępne kalkulatory do przeliczania ilości wody w stosunku do wagi. Zazwyczaj. Ja jednak polecam zastosować się do poniższych zasad obliczania naszego zapotrzebowania na wodę. Choć mogą wydawać się czasem nierealne do zrealizowania, to musimy pamiętać, że nasz organizm potrzebuje wody, aby jej nie magazynować i nie doprowadzać do obrzęków limfatycznych, które oczywiście są wywoływane przez różne czynniki, w tym chorobotwórcze. Niemniej odpowiednie nawodnienie jest kluczowe. Kalkulatory i literatura podaje różne wartości, jednak najlepiej zaobserwować siebie i dostosować odpowiednią ilość do swoich potrzeb. Ja stosuję taki przelicznik. Osób dorosłych od 30 do 40 ml razy masy ciała. Wtedy otrzymamy nasze zapotrzebowanie. Niemowląt do 10 kg przyjmuje się, że jest to 100 ml płynów, głównie mleko mamy lub modyfikowane, na każdy kilogram masy ciała. Dla dzieci między 6 a 11 miesiącem życia jest to między 800 a 1000 ml płynów na dobę, mleko plus woda. Od 12 miesiąca życia co 2 lata zapotrzebowanie wzrasta średnio o 250 ml na dzień. Kobiety ciężarne powinny wypijać o 300 ml płynów więcej od swojej wagi, zaś kobiety karmiące piersią 700 ml płynów więcej do podstawowego zapotrzebowania na wodę. Musimy pamiętać, że w przypadku dzieci nawodnienie jest niezmiernie ważne, ponieważ woda stanowi fundament dla ich prawidłowego rozwoju fizycznego oraz funkcjonowania mózgu. Odpowiednia ilość płynów w organizmie ma bezpośredni wpływ na zdolność do wzrostu, regeneracji tkanek oraz procesy metaboliczne. Co więcej, właściwe nawodnienie jest kluczowe dla koncentracji i funkcji poznawczych dzieci. Nawet niewielkie odwodnienie może skutkować problemami z pamięcią i skupieniem, co z kolei może wpływać na ich osiągnięcia edukacyjne oraz ogólne samopoczucie. Dlatego zapewnienie dostępu do wystarczającej ilości wody i regularne zachęcanie do picia jest niezbędne. Zdrowy rozwój najmłodszych, a przede wszystkim nasze ciągłe łażenie za nimi z wodą czy innymi dobrymi płynami spowoduje wyrobienie zdrowego nawyku picia. A jak sobie poradzić, kiedy woda nam się zatrzyma? Jakie mogą być tego przyczyny? Kiedy udać się do lekarza i jak w naturalny sposób wspomóc nasz organizm? Zatrzymanie wody w organizmie, znane również jako retencja wody lub obrzęk, to stan, w którym ciało zatrzymuje więcej płynów niż zwykle, co prowadzi do gromadzenia się wody w tkankach. Pojawia się to w różnych częściach ciała. Najczęściej jednak dotyczy to stóp, kostek, nóg oraz rąk, a także twarzy, prowadząc do obrzęków, uczucia ciężkości, a czasami bólu czy ucisku utrudniającego oddychanie. Przyczyny retencji wody mogą być różnorodne i obejmują zarówno błahe, jak i bardzo poważne schorzenia.
Do mniej poważnych przyczyn należą długotrwałe stanie lub siedzenie, zbyt duże spożycie soli, zmiany hormonalne związane z cyklem menstruacyjnym czy ciążą, zwłaszcza przed i na początku miesiączki. Z drugiej strony retencja wody może być sygnałem ostrzegawczym o problemach z sercem, nerkami lub wątrobą, a także o zaburzeniach limfatycznych czy niewydolności żył. Obrzęk spowodowany zatrzymaniem wody może być też reakcją na niektóre leki, takie jak leki na nadciśnienie krwi, NLPZ-y, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne, czy niektóre leki przeciwcukrzycowe. W zależności od przyczyn retencja wody może wymagać różnych podejść leczniczych. W niektórych przypadkach wystarczy zmiana diety, zwiększenie aktywności fizycznej czy dostosowanie dawek przyjmowanych leków. W innych sytuacjach konieczna może być specjalistyczna interwencja medyczna, aby zająć się podstawową przyczyną problemu. Nigdy nie możemy jednak lekceważyć objawów i zawsze powinniśmy je konsultować z lekarzem, żeby nie doszło do zagrożenia życia. Jeśli wiemy, czemu zatrzymuje nam się woda w organizmie i chcemy wspomóc nasz organizm, to po pierwsze obliczamy nasze zapotrzebowanie na wodę, sprawdzamy, ile tej wody faktycznie wypijamy, wliczając wszystkie przyjmowane zdrowe płyny. Jeśli dostarczamy jej za mało, to staramy się za wszelką cenę dobić do odpowiedniego poziomu, jaki potrzebuje nasz organizm, sprawdzając przy tym częstotliwość oddawania moczu i kolor moczu. Kolor jest bardzo istotny, gdyż zbyt blady będzie świadczył o zbyt dużej ilości wypijanych płynów, a zbyt ciemny o małej. Czy są zioła wspomagające usuwanie wody z organizmu? No nie byłabym sobą, gdybym Wam nie podała kilku ziół, które wspomagają usuwanie wody. Jednak pamiętajcie, żeby dokładnie sprawdzić, czy przy Waszym schorzeniu można ich użyć. Zazwyczaj do usuwania nadmiaru wody stosuje się napary ziołowe, zwiększając w ten sposób również ilość przyjmowanych płynów, co będzie miało dodatkowe korzyści. Do ziół bardziej znanych zaliczamy pokrzywę, która jest znana z właściwości moczopędnych, wspierania nerek w procesie detoksykacji. Mniszek lekarski, uważany za łagodny diuretyk, często stosowany w leczeniu obrzęków. Skorzonera ma działanie moczopędne i jest stosowana przy obrzękach. Zielona herbata, naturalnie moczopędna, wspomaga eliminację nadmiaru płynów. Brzoza, liście brzozy mają właściwości moczopędne i są wykorzystywane do wspomagania funkcji nerek. Pietruszka, zarówno korzeń, jak i liście są stosowane jako środek moczopędny. Ostropest plamisty, tradycyjnie używany do poprawy funkcji wątroby, co pośrednio wpływa na lepsze usuwanie płynów. Koper włoski, zioło znane z moczopędnych właściwości, używane w celu redukcji retencji wody. Korzeń cykorii, stosowany do poprawy przepływu żółci, ma też lekkie działanie moczopędne. Szparagi, posiada naturalne właściwości moczopędne. Do mniej znanych ziół zaliczymy ruszczyk kolczasty, często wykorzystywany w leczeniu żylaków i niewydolności żylnej, może pomóc w redukcji obrzęków. Perz właściwy, znany ze swoich moczopędnych właściwości, stosowany w medycynie ludowej do leczenia zakażeń dróg moczowych i kamieni nerkowych. Kocanka, używana z powodzeniem do leczenia zaburzeń związanych z nerkami i pęcherzem moczowym. Przytulia czepna, tradycyjnie stosowana jako środek oczyszczający krew, ma również działanie moczopędne. Jasnota biała jest używana w leczeniu stanów zapalnych dróg moczowych i może wspierać eliminację płynów. Kukurydza i jej znamiona, czyli włoski, są doskonałym diuretykiem. Owoc jałowca ma silne działanie moczopędne, ale należy go używać z umiarem i ostrożnością. Korzeń łopianu, tradycyjnie używany do poprawy ogólnego stanu zdrowia, w tym do wspomagania funkcji nerek. Ostrożeń warzywny bywa wykorzystywany jako diuretyk w medycynie ludowej. Skorzonera hiszpańska. Korzeń tego zioła ma działanie moczopędne. Fiołek trójbarwny, znany z działania przeciwzapalnego, diuretycznego i pomocniczego w schorzeniach skóry. Przywrotnik pospolity, używany do regulacji cyklu menstruacyjnego i poprawy gospodarki wodnej. Czystek, znany z właściwości przeciwutleniających, ma również łagodne działanie moczopędne. Wrzos pospolity, wykorzystywany ze względu na jego działanie moczopędne i antyseptyczne. Cebula, często wykorzystywana jako naturalny diuretyk. Nagietek lekarski, oprócz działania przeciwzapalnego, ma też właściwości wspomagające eliminację płynów. Rdest ptasi, stosowany w leczeniu infekcji dróg moczowych i jako środek moczopędny. Skrzyp polny, zioło cenione za swoje silne działanie diuretyczne, często używane w przypadkach zatrzymania wody w organizmie. Tak na koniec już tego przydługiego filmu warto też powiedzieć o masażu limfatycznym, dzięki któremu wspomożemy układ limfatyczny do odprowadzania nadmiaru wody z danych partii ciała. Delikatny masaż usprawni węzły chłonne, wspomoże przepływ limfy, a tym samym pozbędziemy się obrzmiałych kończyn. Nie zawsze zioła czy leki od lekarza dają radę usunąć nadmiar wody, a drenaż limfatyczny super się w takich przypadkach sprawdzi. Pamiętajmy też, że ten rodzaj masażu jest niezwykle delikatny, ale bardzo częsty, stosowany zwłaszcza na oddziałach onkologicznych po operacjach. Kochani, pamiętajmy o tym, jak ważne jest dla naszego zdrowia, samopoczucia i witalności to, aby nasz organizm był zawsze odpowiednio nawodniony. Woda to podstawa naszego funkcjonowania. Bez niej nie możemy żyć, a jej niedobór szybko daje o sobie znać. Nie czekajmy więc do momentu, kiedy pojawi się pragnienie. To już jest alarm, że nasze ciało zaczyna odczuwać brak płynów. Zacznijmy dzień od szklanki wody. Niech stanie się to naszym zdrowym nawykiem. Dbajmy o regularne picie w ciągu dnia, szczególnie gdy na dworze panują upały lub intensywnie się wysilamy. A kiedy sięgamy po napoje, wybierajmy te, które faktycznie nawadniają. Czystą, świeżą wodę i niesłodzone herbaty ziołowe, czy naturalne soki bez dodatku cukru. Włączmy do naszej diety też owoce i warzywa bogate w wodę, takie jak ogórki, arbuzy czy pomidory. Wszystko to razem pomoże nam utrzymać nasze ciała w równowadze i w pełni zdolne do pracy. Nie zapominajmy też, że prawidłowe nawodnienie wpływa na nasz umysł, na naszą koncentrację, pamięć i ogólną zdolność do myślenia. To niezwykle ważne, zarówno podczas pracy, nauki, jak i odpoczynku. Więc, drodzy słuchacze, traktujmy nasz codzienny rytuał picia wody jako prosty, ale skuteczny sposób na troskę o własne zdrowie. Dbanie o nawodnienie to jedna z najlepszych rzeczy, jaką możemy zrobić dla siebie każdego dnia. To nasze wspólne zdrowie, więc dbajmy o nie razem. Zapraszam do oglądnięcia moich pozostałych filmów na tym kanale oraz do zakupu książki Wstęp do zielarstwa i ziołolecznictwa mojego autorstwa. Już niedługo pojawi się również kolejna książka, tym razem o odporności. Książki znajdziecie na mojej stronie madaja.pl. Zapraszam Was również serdecznie do grupy na Facebooku, gdzie możecie znaleźć wiele cennych informacji, a także do polubienia mojej strony. Wszelkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. Jakby ktoś mógł wesprzeć kanał, też się nie obrażę, ani przysłowiową kawką nie pogardzę. Nie zapomnijcie również o subskrypcji i łapce w górę pod filmem. Dzięki za oglądanie i zapraszam Was do następnego odcinka. Cześć!